Cześć widzowie, z tej strony Tezi, a to jest odcinek z Fortnite'a. Wczoraj pojawił się nowy sezon, bądź dzisiaj, nie jestem pewien. No, ja jeszcze nie grałem. Więc zobaczymy, co się pozmieniało, jakie są mityki, bo słyszałem o tych medalionach nowych. Generalnie bardzo fajnie się to zapowiada z traileru, który chwilę temu mi się wyświetlił właśnie na ekranie. Dobra, to lecimy. O wow. Oj, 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 oj. O, trochę ludzi tutaj leci. Wow, what the fuck? O Jezu, z moimi klatkami nie jest dobrze. Dobra, jak się z tego korzysta, to jest pytanie. O nie, moje klatki na sekundę, przepraszam was widzowie. FPS niezły. O wow. Ty, ale że już mityka mam? Wow! Co jest? Ty, ale on... Nie wiem, to ja sobie samemu zadałem te 40 obrażeń, ty, czy co? Skąd oni do mnie strzelają? Co jest? Ty, ten sezon jest naprawdę dziwny. W sensie, na pewno nie... O nie, nie, nie! Dobra, widzowie. Już jak widać na mapie mam te zaświaty odkryte, lecz gra, w której to odkryłem, musiała pójść do kosza. Ze względu na to, że akurat musiałem pójść coś ważnego zrobić, więc nagrywam to trochę później, ale tak naprawdę nic nie zrobiłem więcej poza tym, że tutaj wylądowałem i zabiłem bossa. Dobra, gdzie by tu wylądować? O tu. Wylądowałem dokładnie tak jak w poprzedniej grze. <clears throat> O.
A więc tak, tu jest typek. Tego typka by wypadało rozwalić. Bo jeszcze warto by było wiedzieć, gdzie on jest.
A few moments later.
Jest typ, ale to inny. Dobra, leży. Jeden jeszcze został. Przepraszam za mikrofon, musiałem sobie go przybliżyć, żebyście lepiej słyszeli. Dobra, leży kolejny.
5 minutes later.
O, ale dostał, dobra, lecę, lecę na niego, lecę. Dobra, udało się, leży typ. Ty, to jest nowa pompa. Tak, to jest nowa pompa. Ty, ale fajne. Uj, zostaw mnie. No boty mnie teraz będą biły. Niestety. Ty, no te skrzydła są przedobre. Gdzie jest Hades? Tu jest Hades. Dobra, Hades, już po tobie. Dobra. A więc tak, od razu wam powiem, widzowie. Ten medalion działa w ten sposób, że jeżeli kogoś zabiję, to po prostu on mi przywraca kawałek zdrowia. Coś w tym stylu, jak jest na turniejach. Lub na arenach świętej pamięci, że tak powiem. Ojoj, to są boty. Tylko ja jestem jeszcze gorszym botem. Nie potrafię trafiać. Absolutnie. <clears throat> O, kolejni. No nie.
Nice.
Ojoj. Chyba się złożył odrobinkę. To jest bunkier z bronią? Ten bunkier to taki trochę słaby. O, dobra, jednak nie słaby. Co jest, ty? Zmienili ikonki. Przyspiesza wycelowywanie. A co to jest? Szybki chwyt zwiększa prędkość ruchu podczas... O, wow. Dobra, to jest jednak mocne. Ty, nie no naprawdę, to jest przepotężne. I tak, wiem, tam była niebieska snajperka, ale no już nie chce mi się jej ten zmieniać, bo akurat tą zupgrade'owałem? Nie wiem, czy to można tak ująć. Ty, to już jest top 4. Jakim cudem tyle osób się już wybiło? Ty, właśnie, dobra, pogromcy mitów. Jeżeli wezmę sobie to i użyję tego, to nie wiem, czy ja wyżej poleciałem, czy nie. Aha, dobra. Nie wiem, czy widzieliście te takie czaszki wokół mojej postaci, ale no to ja miałem ich trzy. Co jest? Co ty? Co tu TNT robi? Przepraszam bardzo, jakim cudem? Jeszcze mi powiedzcie, że Midas powrócił, to już w ogóle będę w szoku. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, zbliżamy się do medalionu. O, chyba go nawet widzę. Dobra, dojeżdżamy go? Chyba go dojeżdżamy. O, on będzie się leczył pewnie tym. Dobra, nie wiem, czemu chciałem no-scope'a zrobić, ale w każdym razie wyszło. To nie był typ z medalionem. Ajajaj, szkoda. O, ale chyba go właśnie widzę.
Gdzie jesteś? Gdzie ten typ? Strzelałeś we mnie. Ty, do... A tam jest! Ale że kolejny. To było zmarnowanie czasu. Nie wiem. Dobra, jest to 5. No. O, kolejny. Czekaj, co się stało właśnie? Kolejny typ? Kolejny, kolejny, kolejny. O, fuck. Nie, no, to było czwarte miejsce.